Cześć, tu Snaq, a to jest War Thunder i właśnie jesteśmy w bitwie, więc do dzieła. I tak jak zapowiadałem, yy, jesteśmy w bitwie czołgiem B T pięć i zobaczymy, jak on sobie radzi w czasie boju. Więc jedziemy. Jesteśmy w trybie zręcznościowym, tak powiem. Na realistyczny przyjdzie jeszcze czas. Na razie zręcznościowy. I właśnie miałem potwierdzić, tak tu się znajduje kaliber czterdzieści pięć milimetrów.
Sprawdzić mapę.
No i pięknie przestrzeliliśmy.
Załadowany.
A i minąłem się.
Chyba spudłowaliśmy.
Rykoszet. Gąsienica. I dostał. Dobra. Nie chcę się za bardzo wystawiać, ponieważ on nie ma tego pancerza zbyt grubego.
Działo załadowane. Pocisk nawet go nie zarysował.
No i jakiś nas tutaj dotyka kolega.
Wrogi czołg zniszczony.
Dobra, niemieckiego trafiliśmy. Ładnie poszedł.
Wrogowie przejęli strefę.
Dobra, przejmujemy. Najwyżej nas ostrzelają. Przetestujemy przynajmniej wtedy pancerz tego czołga. O, i mamy... Oj.
Dostał jak trzeba.
A to jest chyba komputer.
Gotowy do strzału.
Dobra. Się nie...
Rozwaliliśmy wroga.
No ja mam nadzieję, że jednak jakiś strzał dostanę, jakby nie patrzeć.
Dostał.
No ale ładnie wchodzi, ładnie wchodzi, jak w masło można powiedzieć. Łapie te pociski. Czy łapie. Oj, i dostaliśmy właśnie. I nas przestrzelili.
Przejęli strefę. Przedział napędowy uszkodzony.
I... Oj, amunicję nam trochę porysowali. Chyba dostaliśmy w zbiornik. Tak, prawy zbiornik uszkodzony. Więc dlatego nas zapaliło od razu. Tutaj załoga jest mała, bo jednak trzy osoby, więc... No.
Tak, dostał.
I tutaj mamy gracza. Oj. Dobra, ktoś go zestrzelił.
I niszczyciel czołgów. Dostał. Tu właśnie też mamy radziecki niszczyciel.
Wrogi czołg zniszczony.
No. Oj, i z tyłu dostaliśmy chyba. Nie, przód. Oj, z tyłu znów.
Dostaliśmy w chłodnicę.
Oj, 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 ostrzeliwują nas tu nieźle. No.
Uwaga na wskazaną strefę.
Oj.
Wyprzedziliśmy wroga. Działo nowy ranny.
Co do nas strzela? Niemiecki czołg, aha. Dobra, no nie ma szans, no to już jest koniec. No toś przyjął ciosów z tyłu, na tył, no. Powiem tak, przestrzeliło go, bo jednak i silnik za chwilę, po chwili padł, no i inny sprzęt też, więc no nie był najmocniejszy ten pancerz, ale tam chyba kilka rykoszetów było, więc być może ten czołg sobie jako tako radził, yy, licząc na rykoszet. No dobra, teraz jedziemy T dwadzieścia sześć. To już znacie ten czołg. To był właśnie jeden z najbardziej popularnych radzieckich lekkich czołgów. Tutaj armata chyba trzydzieści siedem milimetrów, jak dobrze pamiętam. No i dobra. Nie będziemy przecież przerywać tej bitwy. Potestowaliśmy czołg B T. No powiem szczerze, tak w grze całkiem przyjemnie się nim gra. Jest właśnie zwinny. Jedynie trzeba właśnie pilnować się, żeby się nim nie wystawiać za bardzo.
Działo załadowane.
Mam nadzieję, że to wygramy tą bitwę. Ten punkt przejmują. Dobra, wypadałoby się trochę schować jednak. I właśnie przestrzeliliśmy B T pięć, więc widzicie, że nawet T dwadzieścia sześć, no jak w masło wchodzą te pociski, no. Teraz tam pod amunicję spróbujemy jeszcze strzelić. Za nisko.
Rozwaliliśmy wroga.
No i właśnie zniszczyliśmy go, więc jak widzicie, no pancerz to był taki minus tego czołgu. No ale jeżeli on miał być szybki, no to wiadomo, że nie mógł tam ważyć zbyt dużo. No bo wiadomo, czym większa masa, tym jednak szybkość spada.
No i znów, znów właśnie B T. No i pięknie go załatwiliśmy. No widzicie, jeżeli on nie ma osłony, tak naprawdę, no to krucho, krucho dla tego czołgu. No i przede wszystkim tam jest załoga tylko trójeczka. A w T dwadzieścia sześć też mamy trójeczkę. Jak dobrze pamiętam, to właśnie te czołgi niemieckie mają większą załogę.
Tylko tak dalej. Wygrana jest
Dobra, przejmujemy punkt. Oj, a to chyba z samolotu jest bomba była.
Sojusznicy przejęli strefę. Przeciwnik szykuje zmasowany ostrzał naszego kwadratu.
Dobra, tutaj mamy czołgi. Pięknie. Czołg gracza no zawsze jest trudniej rozwalić. Tutaj właśnie te... Nie, nie wiem, czy to można nazwać. Aj, aj, aj. No i dobra, no. Niestety zniszczyli nas. Ale i tak myślę, że to była całkiem dobra bitwa. Zobaczyliście, jak ten czołg się sprawuje w bitwie. No, jeżeli miałbym go oceniać, przyjemna gra, fajne działo, naprawdę. Działo jest fajne, znaczy armata. Tylko ten pancerz. Jeżeli ktoś lubi tak ostrożnie grać, to całkiem spoko czołg dla niego. No i dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków i cześć i na razie.